Oto top pięć najładniejszych petów Pet Simulator X. Zapraszam bardzo serdecznie, zostaw like. Bardzo serdecznie Was zapraszam na moje top pięć najładniejszych petów. Moim zdaniem Wy oczywiście prześlijcie swoją listę w komentarzach, zostawcie lajka i zaczynamy. I naszą listę zaczniemy od jednego peta, który był bardzo starym ekskluzywem i który, jak ktoś lubi zupę grzybową, to na pewno mu się spodoba. Mowa tu oczywiście o, mowa oczywiście o Mushroom Kingu, który widzicie pewnie teraz, jak wygląda na ekranie. Jest to jeden z najstarszych ekskluzywów, który kosztował chyba tysiąc trzysta robuxów, więc naprawdę bardzo stary, ale podoba mi się ten grzybek, który ma taką, wiecie, tu taki płaszczyk i widać, że jest królem i jest poważany. Także bardzo fajne i prawdopodobnie on był wzorowany, czy jakby jest podobny do jednego z peta, który był w Bubble Gum Simulator. Dajcie znać, jak się on nazywał. Taka zagadka dla was. Ale przejdźmy do następnego. Słuchajcie, następnym petem, który mi się naprawdę bardzo podoba i jest moim zdaniem bardzo ładny, jest taki pet, który się nazywa, jak myślicie, ciekawe czy zgadniecie. Oczywiście mowa o takiej małpce jak Punky, który jest takim przerobioną, zwykłą małpką w Pet Simulator X. No Preston ma to do siebie, że w większości przerabia te pety. To nie są jakby świeżutkie, nowiutkie, rzadko się zdarza, w większości tekstury są przerobione, przemodelowane, ale Punky jest jednym z najrzadszych petów w tej grze. Dajcie znać, kto go posiada w ogóle, tego ekskluzywa. No niestety ja go nie mam, ale może kiedyś się uda, słuchajcie. Ale no i jak myślicie, czy Punky jest ładny? Moim zdaniem tak. Moim zdaniem tak. Kosztował chyba tysiąc dwieście robuxów. Przejdźmy do trójki w takim razie. Trzeci na mojej liście to Electric Slime, który wygląda bardzo ładnie, czyż nie? No przecudnie, sami zobaczcie. Moim zd-, ja lubię takie kolorki. Jest... <clears throat> Przepraszam, <clears throat> kłaczek. Jest to przerobiony oczywiście slimik, który, no jak wiecie, no jak mówiłem, Preston lubi przerabiać pety, trzeba iść po łatwiźnie. Co tam, że zarabiamy miliony dolarów. <laughs> Prawda? No, no ale ten Electric Slime bardzo ładnie wygląda. Chyba był robiony, dodany do gry podczas tego Fantasy Update'u. Jest jednym z starszych również ekskluzywów. tysiąc, prawie tysiąc trzysta robuxów kosztował. Przejdźmy sobie do czwórki. Dałem w, na czwartej pozycji Chest Mimic, to jest kolejny ekskluzyw. Zazwyczaj wybieram ekskluzywy, bo to one są zazwyczaj bardzo fajnie dopracowane. Sprawdźmy w ogóle tutaj ekskluzywy jakieś. My mamy tu, a Preston nie dodał ekskluzywów, tylko mamy z tego jajka jakby. Tak moim zdaniem to wygląda. Chest Mimic, oczywiście łudząco tekstura podobna do skrzynek, prawda, które mamy w Pet Simulator X, ale mimo wszystko jest w miarę tani i bardzo mi się podobał i myślę, że zasłużył w tym moim zestawieniu na tej pozycji. Przejdźmy sobie do teraz ostatniej, piątej pozycji. W mojej po-, moim zestawieniu nie mogło zabraknąć kogoś takiego jak Dogeł, czyli ten piesek memowy. Uważam, że jest przecudowny, memy lubię, uwielbiam. Ja jestem człowiekiem memem z moimi tańcami Fortnite'owymi i, i, <laughs> Hakerką Jen, Jenną i w ogóle tańcami z Robloxa. <laughs> No ale słuchajcie, Dogeł jest jednym z najstarszych ekskluzywów i chyba najmniej kosztował, tak? pięćset Robuxów, jeżeli się nie, pamięć mi nie myli. Był jednym z tych pierwszych, bo był jeszcze ten Chest Mimic i Dominius, tak? Więc naprawdę spoko i wygląda naprawdę przecudnie. Mam nadzieję, że będzie więcej tych memów w tej grze. Tak prezentuje się moja lista. Dajcie koniecznie znać, co o niej sądzicie i z chęcią poznam waszą. Napiszcie w komentarzach. Do zobaczenia, cześć.